I wracamy po krótkiej przerwie.
Ja jestem tam.
Kurczę. Trafiła mnie plazma.
No fajnie skacze. Tak upina pierś, dopiero później obrót robi.
No wiem, tak jest.
No, rozwalili mnie.
A mnie nie.
A mnie tak. No nie, i znowu mnie rozwalili. Czaisz to?
A mnie nie, ja robię ciągle tak. Nie śpi gościu na wojnie. Na wojnie się nie śpi.
Bo cię ktoś zabije.
No, na przykład ja.
Nie, bo ja.
Nie boisz się?
Wolisz Jodę, nie?
No.
To jest moja ulubiona postać Gwiezdnych Wojen.
Moja też. Ewan McGregor.
Nie moja. Albo jeszcze Jodę lubię. Kto grał Jodę? <laughs>
E, ten. E, nie pamiętam. On, czyli to była...
Ale nie Słowak, kto grał.
No, grał.
Tak?
No, bo to jest maskotka właściwie. Wiesz? A Artu, Artu też jest fajny.
A czy też ktoś grał?
Tak, tam taki ten, karzeł siedział w środku. To...
Dartha Vadera kilka osób grało.
Nie, jeden grał.
Mi się wydawało jeszcze...
Nie, jeden, jeden grał jako aktor, a drugi grał jako głos. Tak dwóch było, nie?
No.
No, ale nie kilka siedziało w nim.
Nie wiem, chodzi, że kilka osób yy, na przemian. O to mi chodzi.
Nie.
Tak.
A to kto? Co to za jakiś Jedi dziwny?
Nie wiem. Taki stary już trochę. Ojciec od Windu.
<laughs> Ale to jest, to nie jest murzyn. Dobra, jeszcze tylko...
Patrz, Windu niby jest łysy, nie?
Jeszcze tylko dwa. E.
Tak.
Jeszcze dwa. O, jeszcze tu jest, tu jest, tu jest! Szybko chodź tu, bo to trzeba wypełnić tę misję. Jeszcze tylko jeden. Tam nie, nie wejdziesz, to trzeba mieć wysokiego gostka. Wiesz? I w ogóle mieć, o, czerwony.
O. Tak. Patrz, jak Windu skaczą, tak?
Dobra.
Wypina pierś i dopiero ten. Chodź, chodź. Chodź za mną, mamy możemy mieć świetnie.
Oni tak do, do nas przyjdą. Po, po jakimś czasie.
Zaraz lubi przed ekranami Kaspra Węgla ręka do góry. Nie dziwię wam się, że nikomu nie chce się podnosić rąk.
Kurczę, nie umiem wziąć tej. Haha, i po tobie.
Ten fragment będziesz mógł wyciąć, nie?
Nie.
Jak to nie?
Znaczy głosu nie.
Co? Ale nie fragment.
Ale to będzie głupie.
Nie.
Będziemy musieli jeszcze przechodzić raz to.
Trudno.
Oła. No chodźmy.
Ojejku, gdzie oni są?
Mamy w jaką, jedną stronę. Albo czek czekajmy tutaj przy tej bramie. Patrz.
Czemu nie wolno jak no?
Stójmy tutaj.
Tu jest.
O. No i oni do nas podejdą. Wiesz?
O, w kapturze, ja nie lubię zakapturowanych.
<laughs> Nie lubisz? To ten. A Will przecież był zakapturowany. Albo Robin Hood.
Ale w tym.
Hm.
Ale w, w tej grze.
A, tu jest jeden.
O, to już możemy iść. No. O, chodź tu.
Jeszcze jeden będzie.
Muszę to zrobić. O.
Jest jeden, widzisz? O, dobra, patrz, teraz tutaj. Stąd wyjdą. Kurczę, no nie. Nie wyszli. Teraz będzie Jango Fett.
Spadam! Ja z tym gościem nie lubię walczyć.
Czemu nie?
Ja sobie lata.
Ale jak, jak spadnie na ziemię, to już, to już jest najlepiej. Można go walić do końca. No co to było? I teraz ciągle będzie się wywalał. Jak ciągle będziesz go walił.
Teraz ja? Ej!
Trzeba podchodzić, nie takiego. Trzeba ciągle go bić tak. I co jest? Coś mi rozwalił. Tym, ty, ty, tym, tym. Ja go podejdę stąd. Zmęczył się.
Mhm.
Zmęczył się chłopak.
O, już tam.
Dobra, no i ostatni. Ostatni cios.
Szybko daleko skacze.
Ty idź stamtąd, a ja tutaj.
O, ostatnie. No Mati!
Aha. Urwałem mu głowę, <laughs> ale przecież nogę go walnąłem. Nie, teraz będzie ten. Następna trasa będzie straszna. Nie lubię.
Dobra.
Nie lubię tej następnej trasy. <laughs> Patrzmy w siebie. O, widzę, coś tu złego się dzieje. Nie rób.
Co to? Mój tatuś umarł.
Level complete. Free play unlocked.
Ty, ale mam pomysł.
Dobra, my idziemy tu. Okej.
Że może chodzić do Movie Makera i później tam włożyć jakiś inny, inny dźwięk, żeby to ten, dobra? No. Kto lubi pi?
No nie mam, nie musiałeś tego mówić.
Dawaj.
Nie, weź, nie.
No spoko.
Nie, nie chcę.
A czemu nie?
Bo mamy darmowe, a nie jakieś, nie.
Nie będzie zamazane.
Dobra, nie, dobra, zostaw.
No patrz.
Tu są same.
No, no.
trzynaście już mamy. Mm, co wybieramy?
What is it?
Dobra.
Co?
dwadzieścia dwie minuty zostały.
Aha.
O, dwunasta.
Ile mamy? Ile mam kasy? pięćdziesiąt dwa, to brakuje nam osiem tysięcy, to zbieramy.
Just yeah. sześćdziesiąt kosztuje?
Mhm.
A na dworze jest dużo. Wiesz?
O. Gdzie jest dwór?
A widziałeś co, co, co jest kiedy ten? Co się dzieje, jak, jak zbudujesz te rzeczy z, na zewnątrz z tych złotych klocków?
Mm.
Mm, ja ci pokażę później. Bo mam już tam zbudowane to.
W tej twojej drugiej grze?
No.
Coś fajnego?
No, świetne jest. Ale to mi już jest niepotrzebne, bo zebrałem już cztery miliardy. A. Mam maksimum kasy. No chodź, tam jest dużo kasy. Niebieskie nawet tam wylatują. Widzisz? Tam zbierz.
O.
Rozwal to najpierw.
O, coś trzeba rozwalić.
Patrz. Ej. Czerwone.
No.
Jaki bezsens. E, może pamiętacie, ale e, kiedy wcześniej tu byłem na dworze, to było zielone i można było tam wejść, prawda?
Tak?
No, jaki bezsens. Znaczy wtedy było bezsens, bo wtedy można było tam wejść i to było dziwne dosyć. O, albo czekaj, zobaczymy sobie, czy są jakieś nowe te dodatki do... O, jakieś trasy nowe są do zbudowania. Bo tam też są, jest dużo kasy. Ze zbudowania tego.
Jeszcze trochę brakuje. Odbieram trochę więcej, bo nie jestem pewien, czy to dokładnie tyle kosztowało.
Tutaj jest dużo kasy.
Mi się wydaje, że w samej dwójce było trochę inaczej ten dwór.
No na pewno, bo chodziło się dookoła. Dookoła się chodziło. A tutaj tylko jest tak. Plac jest po prostu tylko.
Aha, bez sensu.
I kasa. E, zawsze z tego wylatywał jeden niebieski. Czekaj, najpierw trzeba wło- włożyć ten.
Hmm.
No jedź po tej ulicy. Lego City.
Właśnie, pokazywałeś już to Lego City?
Nie, jeszcze nie, bo jeszcze nie mam odblokowane nawet, nie? Dobra. <laughs> Nie ma autka. <laughs> Czemu? Dobra, idziemy zobaczyć, czy jest Lego City.
Nie. Characters.
Nie no, nie będziemy kupować jeszcze.
Tak.
O ma. Ale sześćdziesiąt, no jajko, dobra, trzy złote mi zostanie. <laughs> trzy złote klocki. Ale po co dasz na auto? Dobra, byłaś.
Gdzie jest start?
No i mnie zaś... I kill you.
Nie, bo ja jego zabiję.
Proszę cię, no. Weźmy quita.
Czy odblokowane Lego City?
Zobaczę właśnie, bo jeszcze nie ma. No i wracamy jeszcze na chwilę.
Ale raczej nie.
Mm. Bo tak. Mm. Pokażę wam, że mam odblokowane kilka tych y, do zbudowania. Może mam niektóre. O, mam tam niektóre części zbudowania. O, na przykład tutaj. Ciach, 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 ciach. I jedynka jest. I tu jest...
To masz Lego City, tak?
Nie, to nie jest Lego City. Lego City jest później. Tu jest Podrace. No, nie wchodź tam. Mm. Podrace to jest ten oryginalny...
Teraz ja buduję.
Tu się nie da zbudować. Dwójki jeszcze.
To, to, to ja zbuduję. Ej.
W trójce jest y, Gunship Calvary. To, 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 to jest... To jest takie głupie trochę.
Kalowanie.
O, tu będzie Lego City. Lego City jest. I tam się chodzi właśnie hopkami i w ogóle. Nie wchodź tam. Nie ma.
Ja tak chcę pokazać.
A, chyba, że tak, dobra. No, no to
Ja sobie biorę Darth Maula.
pokażemy wam fajne.
Jest.
Mm. No i tam chodzisz i rozwalasz właściwie. Tam trzeba uzbierać milion.
Fajny, nie?
Nie.
To jest Darth Maulem.
A co, nie mogę?
Ja jestem Darth Maulem.
<laughs> Ja też.
Skarżę się o prawa autorskie.
A też później jest Newtown, co też jest jak Lego City, tylko że większe.
A i tych pieniędzy nie musimy zbierać, one same lecą, nie?
No. Taki bajer.
No dobra, i mniej więcej na tym to polega.
Mm.
Na demolce właściwie. <laughs> Samej.
Tak. Chodź jeszcze poszukamy rzeki. Czy tego jeziorka.
Nie, tutaj nie ma, to jest w Newtown.
A, czyli...
Newtown tylko czyli tym drugim Lego City.
Mm. O, zjeżdżalnia.
Nie sprawdzę.
No nie. On zawsze tam pierwszy wskakuje.
Ho, ja będę pierwszy. Haha.
Gadzia sobie zjadę. O, jest. Jehu. Moje.
Kogo my tu mamy?
O.
Ło, ale rozwalam dom. <laughs> Dobra. No i mniej więcej o co tu chodzi. Mm, no to... Do widzenia.